Panie i panowie, ladies and gentlemen, Cave M M A Grodzisk Mazowiecki, czas na main event. Walka wieczoru. Do narożnika niebieskiego zapraszam reprezentanta Polski, Tomasz Jakubiec. Zapraszam do narożnika czerwonego, wojownika z Wielkiej Brytanii. Ladies and gentlemen, Jason "The Assassin" Radcliffe!
Unruly no walk him got a gun boy make talk as him talk him drop a gun. Shot a thumping like my back a gun. Stepping on the dance with my gun for me. Grace me my eye red like Campari. Moving a London like Bob Marley. Make the thing them be like Don Carly. Deadly force, man make your ghost. Better bad man rest the Glock on your nose. Them no real that rose, when can they take expose? The piece of drink of the police holding on your clothes. Shanky, rifle dead cranky. S M one bumbo clat house a ranking. Push the badness cross London and thinking.
Before little bait them a sing bling bling. Make up the fast and then make a sing sing. Me no make rhythm like Andrew and Ding Ding. If I no girl pussy and the jigger man fling bling. Clot up the cake till me finger them trembling. Mm. Boy them a talk a lot, but pussy me no afraid of that. Nah, the talk them a murder that. Murder that, yeah. No afraid of that. No afraid of that. Yeah. The talk them a murder that. You know so you murder that. Yeah.
Can't even spare no thoughts for them. I'm close to the edge of border them. You keep on taunting all my men. Man, oh man, I make sure you don't walk again. Lack of respect means back of his helmet. Difficult trail, soft nigga, just melt it. F ain't got petrol with the blue tips. Call that one blue suede shoes and get Elvis. Patient man to his station. They can't understand bad man conversation. Confident, there's no complication. You know these little nerds can't take confrontation. Tough set of gears, fucked them up. These blood, sweat and tears, just for ideas. H always bring good stuff for your ears. Just big puffs we are blaze.
Panie i panowie, mierzy sto osiemdziesiąt pięć centymetrów. Stoczył do tej pory jedenaście zawodowych walk M M A. Reprezentuje Bastion Tychy i Paco Team Mysłowice z narożnika niebieskiego Tomasz Jakubiec. Mierzy także sto osiemdziesiąt pięć centymetrów. Stoczył dwadzieścia siedem walk M M A. Reprezentuje Great Britain Top Team from Red Corner, Jason The Assassin Radcliffe! Sędzią tej walki jest pan Łukasz Bosacki. Pojedynek trzy rundy po pięć minut.
Przed nami ostatni pojedynek w Grodzisku Mazowieckim. Jason Radcliffe kontra Tomasz Jakubiec przed nami, a więc starcie w kategorii do osiemdziesięciu czterech kilogramów. Obaj zawodnicy znani między innymi z K S W, choć raczej po tej stronie w ich rekordach, jeżeli chodzi o te starcia w K S W, więcej czerwonych kwadracików niż zielonych w Tapology.
Tak, Tomasz Jakubiec, dwie porażki w dwóch walkach w K S W z Andrzejem Grzebykiem i z Damianem Janikowskim, ale może to tutaj bardzo szybko wygrać ten pojedynek Tomasz Jakubiec. No i właśnie tak się dzieje. Nie zno...
Ależ to się szybko skończyło!
No to teraz, jak wyliczył tygodnik kibica, na jedenaście przegranych e, e, pojedynków e, Jason Radcliffe e, osiem przegrał przed czasem. Prze, przepraszam, przez knockout.
Co, dwadzieścia cztery sekundy przebite chyba, nie? Mamy najszybszy knockout, jeżeli chodzi o, o dzisiejszą galę.
Absolutnie tak.
A my tu chcieliśmy poopowiadać, że Jakubiec zaczynał, prawda, od grapplingu, że do M M A namówił go Marcin Held, obecny w narożniku, że zaczynało się od innej płaszczyzny, ale po co się rozwodzić, skoro tutaj za godziny i nam, i Jakubcowi również nikt nie płaci. Także błyskawiczny finish w main evencie dzisiejszej gali. Potoczyło się to tak szybko, że jeżeli ktoś z Państwa mrugał, tak jak ja, to trzeba zobaczyć, trzeba poczekać na powtórkę, bo tak naprawdę ja z kolei nie wiem, co się tutaj wydarzyło.
Formalne ogłoszenie werdyktu.
No i też treningi u Witolda Kostki w Paco Team Mysłowice przyniosły wymierny efekt. Witold Kostka, jeden z najlepszych specjalistów od kickboxingu w naszym kraju, trener amatorskiej kadry K jeden. No i widzi, widzimy, jak zakończyła się ta walka. Jason Radcliffe, były pretendent do pasa Cage Warriors, co ciekawe, przegrał z Oskarem Piechotą. To było w jego debiucie dla Cage Warriors, ale kiedy to było? W dwa tysiące siedemnastym roku, z tego co pamiętam. No, ciekawą e, historię ma za sobą Jason Radcliffe, ale to już chyba nie na dzisiaj.
Pojedynku wieczoru gali Cave M M A trzy. W piętnastej sekundzie pierwszej rundy wygrywa przez T K O Tomasz Jakubiec!
piętnaście sekund.
Polska!
Jest zadowolony Tomasz Jakubiec. Ja szczerze mówiąc zerkam na powtórki i dalej nie do końca widzę, który to był cios, który tak zwalił z nóg Jasona Radcliffe'a. Może zwycięzca tego pojedynku nam zdradzi tę tajemnicę, bo trzeba będzie chyba jeszcze ze dwa albo trzy razy obejrzeć, co się tam wydarzyło, ale posłuchamy samego zainteresowanego. Jest z nim Patryk Pancewicz.
Oczywiście pytamy o to w pierwszej kolejności, bo dla tych wszystkich, którzy akurat mrugnęli i nie do końca wiedzą, co się wydarzyło. Jak, co tam było? Bo tam nawet nie było widać, czy tam padł jakiś czysty cios i po którym rywal upadł. Jak to było?
Pierwszy prawy wszedł yy, na pewno czysto w- i chyba Ten cios już go naruszył i potem jakiś drugi, nie wiem.
No później to już była egzekucja.
Tak, tak, no.
E, chyba nie można było sobie wymarzyć lepszego skończenia w walce wieczoru. No, przypieczętowałeś tę galę w najlepszy możliwy sposób. piętnaście sekund, szybko poszło. Chociaż podejrzewam, że z drugiej strony miałeś ochotę się trochę pobić.
Szczerze, mm, mojemu całemu narożnikowi, ja też wiedziałem, że ta walka się tak zakończy, że pierwsze moje ciosy zakończą tą walkę. Byłem y, spokojny o to zwycięstwo. Ciężko trenuję z najlepszymi ludźmi. Mam super team, ekipę. E, I wiedziałem, że tak się ta walka zakończy. Czekam na kolejne dobre oferty i, i chcę w końcu pokazać, jak jestem dobrym zawodnikiem.
Pozostajesz na zwycięskiej ścieżce, ale no długo cię nie było, bo to chyba rok przerwy. Teraz domyślam się, że będziesz chciał jednak szybciej wrócić do klatki.
Tak, bardzo będę chciał szybciej wrócić do klatki. Na pewno taka przerwa już się nie wydarzy, tylko sprawa numer jeden, czekam na dobre oferty, bo nie wiem, czy K W M A będzie następna edycja. Jeśli tak, to chętnie zawalczę o pas, a jeśli nie, to czekam na dobre oferty.
Tomasz Jakubiec, zwycięzca walki wieczoru. Dziękujemy bardzo. Wracamy jeszcze na chwilę do naszych komentatorów.
No tak, zerkamy jeszcze raz na to, co się tutaj wydarzyło w walce wieczoru. Błyskawiczne zwycięstwo, także ta gala naprawdę zleciała nam dzisiaj tutaj bardzo, bardzo szybko. Jedna tylko decyzja, wiele skończeń w pierwszej rundzie. No tempo, jeżeli chodzi o toczenie tych pojedynków, bardzo szybkie.
Absolutnie.